Cześć kochani, tu Nastia i dziś spróbujemy nietypowe lody. Chociaż nie, w sumie bardziej zrobimy nietypowe lody, dlatego że na dzisiejszy odcinek znalazłam proteinowe lody. Tak, są to proteinowe lody i pewnie się zdziwicie. I od razu Wam mówię, nie dziwcie się, dlatego że w tym odcinku dowiecie się, jak ich przygotować i wszystkie informacje na temat nich. Tak właśnie wygląda pudełko. Jeżeli krótko mówić, jest to mieszanka do przygotowania lodów, która ma w sobie wysoką zawartość białka. W tym pudełku jest 600 gram proszku. Do przygotowania idealnych proteinowych lodów potrzebujemy mikser, oczywiście nasz proteinowy proszek, taka jakby waga kuchenna do mierzenia 50 gramów proszka, a także pojemnik, w którym odliczymy tutaj 100 ml wody, a także będziemy w nim wszystko mieszać. A i jeszcze taki mały lifehack ode mnie o przygotowaniu tych lodów. Jeżeli chcecie, aby wasze lody zrobiły się jeszcze lepsze, pyszniejsze, to dodajcie trochę mleka do tego wszystkiego i potem zostają one bardzo dobre. Ponieważ robiłam już kilka razy i mój tata też mi je robił i bardzo mi się one podobają. Więc cóż, lecimy do roboty. Dla przygotowania jednej porcji tego produktu potrzebujemy 100 ml wody, ale jak ja dodaję mleka, to nalewam tutaj 50 ml wody i 50 ml mleka. Naciskamy ter. I teraz on waży 0, żeby wiedzieć, ile jest dokładnie tego proszku, kiedy będziemy go nasypywać. Więc nasypujemy proszek po trochę, żeby nie przesadzić z nim. Tak. Mam już 37 gram, 39, 45. O, idealnie. Lecimy dalej. Już wyjęłam tutaj sobie mleko, od razu przygotowane, a także mam wodę. Przygotujemy już od razu mikser. Tak, wstawiamy. O. I znowu użyjemy naszą kochaną wagę kuchenną. Hop. Nalewamy wodę. Po trochu. I teraz mleko. Mleka nalałam troszeczkę więcej, ale nic się nie stanie. Jak już widzicie, kolor jest tutaj różowy i zaraz będziemy zaczynać go mieszać. I wymieszam go trochę sobie, a potem zaczniemy go mieszać mikserem.
Dobrze. Teraz bierzemy mikser. I cóż, zaczynamy. I tak, wymieszałam już swoje lody. A teraz przelewamy je do takiej szklanki. I właśnie tak ono wygląda. I wkładamy do zamrażalki na 2-3 godzinki. Hurra! Mamy już lody gotowe i lecimy do zamrażalki. Tak właśnie wyglądają nasze lody. No i cóż, będę je teraz próbować. Tak, gdzie jest moja łyżeczka? Hop. Ja idę jeść i jest pięknie z takimi lodami patrzeć na piękną Warszawę. W tym odcinku opowiedziałam Wam o fitness lodach, które nie zawierają w sobie cukru, a mają w sobie ogromną ilość białka, jak już mówiłam na początku. Zostały one stworzone dla sportowców i dla ludzi po prostu, którzy dbają o swoją figurę. Musicie na pewno spróbować i napiszcie w komentarzach, jak Wam się spodobało i czy wszystko zdołaliście sami zrobić. Jeżeli Wam się spodobał ten filmik, stawiajcie łapkę w górę. Jeżeli nie obserwujecie jeszcze mojego kanału, to wciskajcie czerwony przycisk subskrybujcie. I co? Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa! Ale dobre.